Witam wszystkich na moim kanale. To będzie dramatyczne wideo, więc proszę was, wyobraźcie sobie, że w tle tego filmu, wideo gra bardzo dramatyczna muzyka. Najlepiej by było, jakbyście jakąś znaleźli dramatyczną muzykę i puścili sobie w tle. Coś takiego jak dum dum dum. Jakaś taka bardzo sensacyjna, dramatyczna muzyka, która by pasowała do tego filmu, bo film będzie bardzo dramatyczny. Więc niestety jestem dupek youtuber. Mam mikrofon za $20 i mam komputer, który już szwankuje za chyba $15, więc niestety nie stać mnie, żebym kupił prawa autorskie do jakiejś dramatycznej muzyki. Więc musicie to sobie albo sami wyobrazić, albo włączyć. Więc wyobraźcie sobie, że teraz jest ta muzyka, żeby była dobre tło do akcji i zaczynamy dramatyczny film. <clears throat> W roku Anno Domini 2020 Australia znalazła się w śmiertelnym zagrożeniu. Najgorszego zagrożenia nie było jeszcze na świecie. Australia nigdy tak nie była zagrożona jak teraz. Nawet w czasie wojny drugiej od japońskiego imperium, gdzie była bombardowana. To jest zdecydowanie gorzej teraz niż wtedy. Akcja dzieje się blisko Melbourne, w stanie Victoria, a dokładnie w miasteczku Ballarat, gdzie została aresztowana najniebezpieczniejsza kobieta w Australii. Terrorystka. No co jest, co jest? No kurde, nucić sobie. Macie sobie teraz nucić tą dramatyczną jakąś nutę albo włączyć. Co tak, kurde. To ma być profesjonalne wideo, żeby nie stać, to sobie puśćcie coś, nie? Okej, więc tu jest Ballarat. Miejsce rewolucyjnych nastrojów. Tu została aresztowana terrorystka, która podburzała lud. Melbourne to miasto ma prawie 5 milionów ludzi w 2020. Wszyscy oni są w śmiertelnym zagrożeniu. Tu, tu, tu. Od najgorszej choroby, która kiedykolwiek istniała. To jest oficjalna strona rządu australijskiego z oficjalnymi danymi, statystykami i wszystkimi numerami dotyczącej tej najgorszej choroby na świecie.
Jak widzimy tutaj w Australii odnotowała do tej pory 26 136 przypadków. A 4.9.2020. Okej, to nie ma sensu. A więc dobra, idziemy dalej. Coś tam, coś tam. Jak widzimy, stan Victoria ma 19 415 przypadków tej najgorszej choroby na świecie. Odnotowano. Więc oni podjęli niesamowite środki. Wprowadzili bardzo ostry reżim, żeby ratować lud przed pandemią. To jest oficjalny Twitter policji w stanie Victoria w Australii. W poprzednim wideo wam przetłumaczyłem, ale ponieważ to jest dramatyczne wideo, więc przetłumaczę wam jeszcze raz. A co mi tam, kurwa? Dla Melbourne w Australii obowiązują już ograniczenia etapu czwartego. Ćwiczenia są ograniczone do jednego dnia przez jedną godzinę. Zakupy są ograniczone do jednej osoby raz dziennie. Przez ćwiczenia rozumiem, że pozwalają wyjść na godzinę tylko ludziom z domu. A kiedy to robisz, musisz pozostać w odległości 5 km od domu. Więc jeżeli chcesz coś kupić, jedzenie czy coś, a sklep jest dalej niż 5 km w Melbourne, jesteście aresztowani. Ja nie żartuję. Musisz także zostać w domu między 20 a 5. I możecie to sobie znaleźć, to jeszcze istnieje na Twitcie, Victoria Police, to wszystko jest tutaj napisane. Sami sobie przetłumaczcie, nie wierzcie wujkowi. Sami sprawdzajcie. To jest Victoria Police, oficjalny Twitter. Więc jak widzimy, Victoria w Australii, Australia jest niesamowicie zagrożona, a Victoria, stan Victoria w Australii jest najbardziej zagrożony w całej Australii. Śmiertelne niebezpieczeństwo. Tutaj widzimy, ile osób umarło, mężczyzn i kobiet. Jak widzimy, tu jest 3500, tu jest 17 1750. Ciężko zauważyć coś na tym grafie. To może... Czekaj, to wygląda na to, że tutaj 20 do 29 ludzi, jak w wieku od 20 do 29 jest tyle zarażonych, co to będzie? A moment, moment, to pisze cases and deaths, a tutaj pisze tylko cases. Aha, to są ci zarażeni. Rozumiem. Okej, no to ja chcę znaleźć śmierć, ile ludzi niestety zginęło przez tą najgorszą pandemię. <clears throat> Czy macie to ciągle dramatyczną muzykę w waszych mózgach? Bo to ma grać ciągle, macie być przerażeni. Więc od 0 do 9 lat umarło 0 ludzi. 10 do 19 lat w całej Australii od 22 stycznia 2020 umarło 0 ludzi. Od 20 do 29 lat umarło 0 ludzi. 30 do 39 lat były dwa zgony.
Czas zamknąć całą Australię na kłódkę. A 40 do 49 lat były 2 zgony, czyli od 0 do 49 lat były 4 zgony w całej Australii. Od 50 do 59 lat było 11 zgonów, czyli 11 plus 2 to jest plus 2, 15 zgonów do 59 lat. Od 60 do 69 lat było 18 i 8, bo tutaj mężczyźni i kobiety. Jak widzimy, 70 do 69 lat jest 69 mężczyzn i 43 kobiety. 80 do 89 lat były 123 mężczyźni i 134 kobiety. I 90 lat było 76 mężczyzn i 114 kobiet. Więc jak widzimy, ci ludzie nie umierają ze starczego wieku albo dlatego, że są starsi i chorują na inne choroby. To wszystko jest wina jedynej, najniebezpieczniejszej choroby w całym świecie, a szczególnie w Australii. Więc jak ktoś ma 90 lat plus, jak ktoś ma 100 lat, to oczywiście umiera na... No tak. Spróbuj powiedzieć inaczej, Australijczyku. Więc podałem tutaj wideo właśnie, gdzie to jest ta najgroźniejsza terrorystka. Ta kobieta, jak widzimy, jest parszywą terrorystką. Została aresztowana za, cytuję policjanta, podżeganie. Więc Holly, który jest agenturą na moim kanale, cześć! A zada mi bardzo dobre pytanie, no co ta kobieta napisała? Może ona rzeczywiście napisała jakiś terrorystyczny tekst, jakiś rewolucyjny, żeby bomby, czy mordować ludzi, czy coś takiego strasznego napisała. Może powinna być aresztowana ta morda kaflata terrorystki. Co ta kobieta napisała? Więc szukałem to, to mi trochę zajęło, ale słuchajcie, znalazłem to. Więc słuchajcie, tutaj jest ten oryginalny tweet, który policja jej kazała wymazać. Tutaj jest zdjęcie tego. To jest na 9 News z kanału 9 w Australii. I tu jest zdjęcie. Ja to ręcznie, manualnie wpisałem do tłumaczenia, żeby nie było, że ja będę duka i tłumaczył, tylko po prostu to wszystko wpisałem w Google Translatora. I teraz wam to przeczytam po polsku. Co ta terrorystka wpisała, za co ona została aresztowana. <clears throat> A wiem, że przestaliście już sobie nucić tą dramatyczną melodię. Nie. Teraz ma być najbardziej dramatyczna muzyka, jaka może, ponieważ teraz jest wytłumaczenie, dlaczego ta terrorystka została aresztowana. Więc teraz grajcie sobie muzykę tą w gębach, w mózgu. Jakąś taką dramatyczną, sensacyjną, horrorową. Tu, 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 tu. Coś takiego, nie? <clears throat> No.
Protest pokojowy. Należy przestrzegać wszystkich środków dystansowania społecznego, abyśmy nie zostali aresztowani. Please, proszę. Proszę nosić maskę, chyba że masz medyczne powody, aby tego nie robić. 5 września to Dzień Wolności. O niedoczekanie, ty terrorystko, Dzień Wolności ci się zachciewa. O nie, nie pozwolimy. <clears throat> Przepraszam, czytamy dalej. A wy macie sobie nucić tą dramatyczną melodię. Jak niektórzy z was mogli zauważyć, rząd w Australii, Victoria, stanie Victoria, rząd podjął ekstremalne środki i stosuje taktykę zastraszania w mediach, aby zapobiec protestowi w Melbourne, gdzie pamiętamy, panuje etap czwarty. Jest nielegalnie żyć w Australii, w Melbourne. Masz godzinę na wyjście z domu. Zakupy raz dziennie możesz robić. I nie oddalaj się od domu nie więcej niż 5 kilometrów, bo zastrzelimy jak psa. Tutaj w Ballarat możemy być głosem tych, którzy są na czwartym etapie, ponieważ z tego co czytałem, oni są na innym etapie. Tam jest etap chyba trzeci, gdzie są troszeczkę inne, mniej zaostrzony rygor niż w Melbourne. Możemy nas zobaczyć i usłyszeć i miejmy nadzieję, że coś zmieni. To jest oryginalny tekst tego, co ta terrorystka napisała. Napisała Freedom Day. Wrzesień 5 to Dzień Wolności. Proszę utrzymać zasady oddalania się od siebie. Proszę używać maskę na tym proteście. To terrorystka. Trzeba ją aresztować. Dzień wolności jej się zachciało. Niedoczekanie. Na szczęście policja w Australii, słuchajcie, działa bardzo sprawnie. Jest szybka, gibka, zwinna i profesjonalna. I tacy terroryści są, szybko sobie z nimi radzą. Więc, przepraszam. Przepraszam, miałem telefon od członka rodziny właśnie. Okazało się, że w tamtym budynku, gdzie oni mieszkają, mają straszne zaostrzenia, ponieważ tylko 4 osoby mogą wejść do windy. Ponieważ jak wszyscy wiemy, jak wejdzie więcej niż 4 osoby do windy, to wszyscy umrą naturalnie, wszyscy umrą zgonem śmiertelnym. Będą po prostu krwawić i będzie koniec świata, jak 5 czy 6 ludzi wejdzie do windy. Natomiast 4 osoby w takiej małej windzie to na pewno się nie zarażą i wszystko będzie dobrze. A jak nie, to jest napisane tam, bo tam mi przeczytali, na kartce dostali pod drzwi, a ile to setek dolarów będą płacili za każde wykroczenie. A no dobra, to nieważne, <clears throat> no, bo to jest Ameryka. A my się skupiamy teraz na śmiertelnie zagrożonej Australii.
Proszę grać jakąś dramatyczną muzykę w waszych głowach albo puśćcie na nowo, no nie wiem, no ma być dramatycznie, ma być dramatyzm sytuacji, ma oddawać to wideo. Więc to jest spokesperson, czyli osoba, która daje agitprop oficjalny policji w stanie Victoria. To jest Australijczyk. Ja go przetłumaczę jak najbardziej, jak najlepiej mogę, więc będę dukał teraz. Z góry przepraszam, ale wiecie, że mój kanał jest do dupy i tak. Dobra, <clears throat> dramatyczna muzyka. Dum, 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 dum.
Staying at home and not leaving home to protest is the best way to
A zostać w domu i nie iść na żaden protest to jest najlepsza, najlepsza droga,
ensure that we can recover our lives, recover
żeby nasze życia wróciły,
our jobs and recover
nasze prace wróciły
some sense of normality.
i żeby normalność wróciła. Także zostanie w domu i nie pójście na żaden protest to jest najlepsza droga, żeby wróciła normalność, nasze prace do Australii, które to globalne, średnia klasa została zlikwidowana na świecie. Nasze prace i normalność.
Don't let selfish behaviour get in the way of this.
Nie pozwólmy, żeby samolubne zachowanie samolubów zaprzeczyło temu.
If, however, you do take the selfish option and
Jeżeli ty będziesz samolubem i weźmiesz tą samolubną opcję
leave home to protest,
i pójdziesz na protest,
we'll be ready for you.
będziemy gotowi na ciebie.
So while I won't go into the details of
Więc nie będę wchodził w detale
our tactics and our plans on the
naszej taktyki i naszych planów.
day, be assured we'll be ready for you. And we'll
Bądźcie pewni, że będziemy na was gotowi.
be ready for you not only in the city,
Nie będziemy gotowi na was tylko w mieście, ponieważ pamiętamy, to jest Wiktoria. Nie będziemy na was gotowi tylko w mieście.
but we'll be ready for you when you leave home.
Będziemy gotowi na was, gdzie wy mieszkacie. Na przykład w Ballaracie. Jesteśmy gotowi na was wszędzie w stanie Wiktorii w Australii. Nie będę dawał naszej taktyki ani planów, ale bądźcie pewni, obywatele, jesteśmy na was gotowi.
And hop on public transport or
Kiedy będziemy na was gotowi, gdzie mieszkacie, tam gdzie mieszkacie, będziemy gotowi. Będziemy też gotowi, jak wskoczycie na publiczny transport. Będziemy gotowi na was.
use other means to come into the city.
Jeżeli idziesz też z innych miasteczek, żeby dojść do miasta naszego. Jesteśmy na was gotowi, protestujący.
We will be ready to meet you.
Będziemy gotowi, żeby was spotkać. Czy przyjeżdżacie z innych miasteczek, używacie swoich samochodów, czy publicznego transportu. Będziemy gotowi na was.
Where you go mobile.
Jesteśmy mobilni.
And our aim is to prevent you from coming into the city.
I naszym celem jest, żeby prewencję dać, żebyście nie mogli wejść do naszego miasta. Parszywi terroryści protestujący, którzy chcą wejść w maseczkach, trzymając dystans, taki jest na świecie prawny, i protestować za Freedom Day. Tfu, żygać mi się chce, jak to czytam, obrzydliwe słowa. Dzień wolności. Niedoczekanie. Jesteśmy na was gotowi. Będziemy na was czekać w mieście. Jak będziecie chcieli protestować. Czy samochodami przyjedziecie z innych miast? Czy środkami publicznego transportu? Jesteśmy mobilni i jesteśmy gotowi na was.
So we're not standing by and waiting for people to come into the city.
Nie czekamy na was tylko biernie i nie czekamy, aż ludzie przyjdą do miasta.
We'll be out there in the suburbs.
Przyjedziemy do waszej suburbii, czyli miasteczek dookoła miasta. Będziemy tam, jesteśmy mobilni, przyjedziemy do waszych domów.
We'll be on the roads and the public transport system to
Będziemy na drogach i w środkach publicznej komunikacji,
make sure everyone is complying with the restrictions.
żeby to tak zrobić, żeby wszyscy poddali się naszym restrykcjom.
So if you find yourself on public transport on Saturday, come
Jeżeli znajdziesz się w publicznej transportacji, komunikacji w sobotę
into the city,
i przyjeżdżasz do miasta,
you can expect that police will want to speak to you.
Możesz być pewny. Przetłumaczę od początku. Wow, to nawet mnie zgięło. Jeżeli używasz środków komunikacji miejskiej i przyjeżdżasz w sobotę do miasta, możesz być pewny, że policja z tobą porozmawia.
Police will want you to explain
Policja grzecznie poprosi, żebyś wytłumaczył się,
which of the permitted reasons you have for
jakie masz powody, permitted reasons, przepraszam, permitted to jest permit, to wy doskonale rozumiecie, ale permit dam tutaj, to jest pozwolenie, więc są permitted reasons, to są dozwolone powody, więc żeby dojechać do miasta Melbourne w Australii, używając komunikacji miejskiej, policja będzie chciała, policja z wami porozmawia i zażąda od was, jaki ty masz dozwolony powód, żeby przyjechać do naszego miasta.
leaving home.
Jaki jest wasz dozwolony powód, przepraszam, for leaving home, żebyś opuścił swój dom. Obywatelu w autobusie miejskim, jaki masz powód, żeby opuścić twój dom w sobotę? Obywatelu, obywatelko.
And of course, if you're leaving home or you've left home in order to protest,
I oczywiście, jeżeli opuściłeś swój dom, żeby protestować.
if you're outside your 5 kilometre bubble,
Jeżeli jesteś poza twoim 5-kilometrowym dystansem, bo możesz tylko mieć 5 kilometrów od domu być. Jeżeli jesteś więcej niż 5 kilometrów od domu, obywatelu, obywatelko,
you'll be held in breach and you will be fined.
dostaniesz karę finansową, karę pieniężną.
And if you persist in your behaviour
Jeżeli będziesz się stawiał, obywatelu, obywatelko,
and you don't comply, you
jeżeli nie będziesz się słuchać,
will be arrested in the
będziecie aresztowani.
interests of keeping everyone safe.
W interesie, żeby wszyscy byli bezpieczni. Dziękuję, dziękuję policji australijskiej. Dziękuję wam za waszą dobrą robotę. Naprawdę, jako Australijczyk jestem dumny z tego, że wykonujecie taką zajebistą, wspaniałą robotę. Nie pozwalacie ludziom wychodzić z domów, ponieważ witamina D, jak wszyscy wiemy, to jest coś najgorszego, co możesz złapać. Jak masz za dużo witaminy D, to To jest bardzo źle dla was. Nie wychodźcie na dwór i nie dajcie się opalić słońcu, żebyście złapali witaminę D, ponieważ witamina D to jest najgorsze, co może was przytrafić. Więc wszyscy w domu macie być zamknięci i nie wychodzić. Witamina D to jest coś parszywego. Co może być gorszego od witaminy D? Czekaj, co może być gorszego? O, wiem, co może być. Czekaj. Dzień wolności. Tylko dzień wolności i takie myślenie o jakiejś wolności. Tylko to jest gorsze od witaminy D. Tak naprawdę za witaminę D też powinniście być aresztowani. Trzeba wprowadzić ostry reżim światowy. <clears throat> No, a więc jakie mamy taktyki? Policja w Australii jest nowoczesna i używa nowoczesnego sprzętu, żeby <clears throat> ochraniać zdrowie obywateli, obywatelek i naszych biednych dzieci. Bo robimy to wszystko dla was, dla waszej wolności. Dlatego aresztujemy terrorystów przyjeżdżających na jakieś tam protesty na Dni Wolności. Tfu! Dzień Wolności. Przyjeżdżają w maskach i trzymają dystans od siebie oddaleni i myślą, że są bezpieczni. <laughs> Nie z nami takie numery, terroryści. Dostaniecie karę pieniężną. Zostaniecie aresztowani. Myślicie, że mamy za mało policji w Australii? Nie. Mamy drony. Drony będą latały nad wami. Drony jeszcze nie są uzbrojone. Na razie mają tylko kamery i mikrofony, przepraszam, głośniki, które będą wyły: obywatelu, jesteś niebezpiecznie oddalony od domu. Grzecznie prosimy o powrót z parku z dzieckiem. Wracaj do domu. Jest za mocne słońce, za dużo witaminy D złapiesz. Grzecznie prosimy, wróć do domu. Policja już została zaalarmowana, są w drodze do tego miejsca. Wróć do domu, obywatelko, ze swoim dzieckiem w wózku. Jest za mocne słońce, za dużo witaminy D. Jaki jest rezultat tego? Więc ta kobieta została na bail, czyli po wpłaceniu kaucji została zwolniona z aresztu po wpłaceniu kary i aresztu, więc bardzo ciekawe pytanie padło na końcu interview z nią, ponieważ media australijskie i światowe są zainteresowane ją. Jakie pytanie zadano jej?
Would you still go and protest if you
Do you still going protest? Czy ciągle pójdziesz protestować? Spytała się agentka Agitpropu z medii.
Could?
No, I'm too scared now.
No, I'm too scared now. Nie, teraz za bardzo się boję. Brawo! Hurra! Wspaniale! Świetnie policja zadziałała. Brawa, Australia! Australia fair, Australia brave! Wspaniale, gratuluję, więc bardzo dobrze. Ku przestrodze innym terrorystom. W Australii z terrorystami się nie patyczkują. Przyjdą do domu, skują ciężarną kobietę i powiedzą, co trzeba powiedzieć. Za podżeganie. To niesamowite, że nie została spałowana. No przecież coś takiego napisać? Proszę pójść na pokojowy protest w mieście Melbourne, gdzie panuje etap czwarty? Co? Proszę mieć maski na twarzy, żeby nas nie aresztowano? Chyba że masz medyczny powód, bo nie możesz maseczki, bo masz jakiś medyczny powód, ale używaj maski, proszę. Proszę trzymać dystans od siebie, taki jest powiedziany, żeby nas nie aresztowano. Freedom Day. Jej się zachciało. Dnia wolności jej się zachciało. Ku przestrodze innym terrorystom. Czy pójdziesz jeszcze protestować? Terrorystka powiedziała. Nie, już za bardzo się boję. Dobra robota. Wujku Timo, po co jest ta cała pandemia? To narzędzie. <clears throat> Możecie wyłączyć tą muzykę dramatyczną już ze swojego mózgu. Koniec filmu, koniec wideo. Bye, bye!